Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część własności, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swoją własność, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał na służbę do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: Iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu przymieram głodem. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem Ciebie, już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z Twoich najemników. Zabrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i wobec Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Lecz ojciec powiedział do swoich sług: Przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie. Będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten syn mój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to ma znaczyć. Ten mu rzekł: Twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego.
Rozgniewał się na to i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu. Lecz on odpowiedział ojcu: oto tyle lat ci służę i nie przekroczyłem nigdy twojego nakazu, ale mnie nigdy nie dałeś koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele. Lecz on mu odpowiedział: moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. A trzeba było weselić się i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźcie proszę. Tak, dzisiaj dzieci w bezruchu, tylko ja zejdę tutaj, żeby teraz przeprowadzić to przyjęcie kandydatek do grona bielanek, a starszym wręczyć medalik. Panie Jacku, to za chwilę, to jeszcze chwila. Spokojnie, powiem kiedy. Dobrze. Jesteście gotowe? Jesteście, to dobrze. Niech przystąpią te, które mają być dopuszczone do posługi bielanki, czyli Alicja, Kinga, Weronika, Hania, Natalia, Amelia, Natalia, Ania. <laughs> Zawsze mylę jako Hania. Ania, Mija i Amelia. Dobrze. Prośmy pokornie Boga, najmilsi, aby pobłogosławił te, które mają być dopuszczone do posługi bielanki i udzielił im pomocy do godnego wypełniania tej posługi przy świętych obrzędach. Klęknijcie. Miłosierny Boże, wejrzyj łaskawie na wspólnotę modlącego się Kościoła. Racz pobłogosławić te córki, które pragną Ci służyć jako bielanki. Udziel im darów żywej wiary i głębokiej miłości, aby ich służba była miła Tobie i pociągała innych do Ciebie. Niech będą sumienne w nauce, szlachetne w postępowaniu i przykładne w życiu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wstańcie.
Teraz pobłogosławimy wasze stroje liturgiczne. Módlmy się. Boże, cały świat, który stworzyłeś, jest pełen Twojej chwały. Prosimy Cię, pobłogosław te szaty, alby i pelerynki, które będą nosić bielanki podczas sprawowania liturgii i odprawiania nabożeństw. Niech te białe alby przypominają im, że są wezwane do naśladowania Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, i niech będą znakiem trwania w Jego łasce i nadziei życia wiecznego. Natomiast te niebieskie pelerynki niech wyrażają gotowość naśladowania cnót Najświętszej Maryi Panny, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Na znak przyjęcia was do grona bielanek przyjmijcie strój liturgiczny, w którym będziecie służyć Bogu podczas świętych obrzędów. Weźmijcie te białe alby i niebieskie pelerynki i starajcie się o czystość duszy, o poznawanie piękna liturgii Kościoła oraz o świadome, pobożne, czynne i owocne w niej uczestnictwo. Teraz zdejmijcie wasze szarfy, mamy podchodzą, ubierają bielanki, a my prosimy o pieśń maryjną.
Maryjo, ja Twe dziecię, o podaj mi swą dłoń, od złego mnie w tym świecie, od grzechu, Matko, chroń. Bądź z nami w każdy czas, wspieraj i ratuj nas. Matko, Matko, bądź z nami w każdy czas. Tkliwe oczy Twoje ku dzieciom, Matko, zniż, gdy serce niemoc tłoczy, Ty je podciągnij wzwyż. Bądź z nami w każdy czas, wspieraj i ratuj nas. Matko, Matko, bądź z nami każdy czas. Ty płoniesz Blaskiem słońca rozpraszasz świata mrok. Niech w obraz Twój bez końca utkwiony mamy wzrok. Bądź z nami w każdy czas, wspieraj i ratuj nas. Matko, Matko, bądź z nami w każdy.
No, jak widać, bielankę wystroić nie jest łatwo, ale zdążyły. Możecie usiąść na chwilę. Teraz niech przystąpią te, które mają być dopuszczone do kolejnego stopnia posługi bielanki i przyjąć cudowny medalik. Maja i Anna. Pobłogosławimy teraz medaliki. Pobłogosław, Panie Boże, te medaliki, spraw, aby Maja i Anna składały swoim życiem świadectwo wiary. Niech będą wierne przykazaniom, niech swoje myśli kierują ku Tobie, a w wieczności niech się cieszą oglądaniem Ciebie razem z Maryją i wszystkimi świętymi. Przez Chrystusa, Pana naszego. Maryjo Niepokalana, objawiająca cudowny medalik, Ty obiecałaś wielkie łaski noszącym go i zapewniłaś szczególną opiekę tym, którzy Ci ufają. Prosimy Cię, wspomnij na Twe obietnice i spraw, by Maja i Anna otrzymały łaskę wierności Jezusowi Chrystusowi przez całe życie. Przyjmijcie ten cudowny medalik, niech Niepokalana Dziewica Maryja wyprasza wam łaskę, abyście gorliwiej służyły jej Synowi podczas świętej liturgii Kościoła. Amen. Bogu dziękujmy i wychwalajmy Jego święte imię za to, że powiększyło się grono służących Panu w Jego świątyni. Bielanki wspierajmy modlitwą, otaczajmy wdzięczną opieką. Miłosiernemu Bogu polecajmy również ich rodziców, rodzeństwo i bliskich. Niech zawsze towarzyszy im Boże błogosławieństwo. Zapraszam Was do prezbiterium, gdzie macie przygotowane miejsce.
Dobrze, ja jeszcze wykorzystam te 4 minuty, <laughs> które mi zostało, by coś powiedzieć. Kochani, jest jeden motyw, który pasuje nam choćby do tego obrzędu przyjęcia bielanek, do służby, do tak zwanej dziewczęcej służby maryjnej. To ten znak przyodziania w szatę, ten pierścień, który tu będzie tym medalikiem. Czyli to, że właśnie każdy z nas, jak tu jesteśmy, stoimy, siedzimy, jesteśmy w domu Ojca, jesteśmy w domu tego, który nieustannie chce nas przyodziewać właśnie w tę szatę łaski. Chce, abyśmy nie zapomnieli tego, że mamy ten pierścień tego dziedzictwa, że jesteśmy Jego synami, Jego córkami. I te sandały, które zostały Mu włożone na nogi temu synowi, który powrócił, są symbolem tego, że właśnie Ojciec nigdy nie traktuje go jak niewolnika. Bardzo czytelna jest dla nas ta przypowieść, kiedy właśnie tym Ojcem jest Bóg, a tymi synami jesteśmy my. I możemy jednakowo odnaleźć się i w doświadczeniu tego młodszego, który wyszedł z domu i wrócił, ale tak samo i tego, który cały czas przy tym domu był, ale później nie chciał wejść. To, co jest godne uwagi w tej przypowieści, to zauważyć, kiedy tak naprawdę się nawracamy. Że nawracamy się wtedy, kiedy zaczynamy doświadczać jakiegoś głodu. Bo cały czas jesteśmy nienasyceni, cały czas czegoś szukamy, jesteśmy głodni miłości, głodni wrażeń. A boleśnie doświadczamy tego, że żaden grzech jeszcze nas nie nasycił. Że to, co może nas nasycić w pełni, jest tylko Boża miłość.
I ten ojciec, na którego patrzymy, ktoś może mu zarzucać, że nieroztropnie postępuje, że jest niesprawiedliwy i tak dalej. Ale zobaczmy, że kiedy widzimy go w tej jego miłości, że on potrafi podejść odpowiednio tak do jednego, jak i do drugiego syna. Że tego, którego trzeba przyjąć, przytulić, odziać na nowo, robi to. A tego, do którego trzeba wyjść i wytłumaczyć mu, co się dzieje, wychodzi. Więc możemy mieć różne doświadczenia, ale miejmy tę świadomość, że nie jesteśmy jakimiś bezdomnymi, którzy nie mają mieszkania, którzy nie mają gdzie wrócić. Że jeśli mam w Bogu Ojca, to zawsze mam gdzie wracać. Bo Bóg przyjmie nas nawet, jeśli nie potrafimy wzbudzić w sobie aktu żalu doskonałego. On przyjmie nas nawet z tym niedoskonałym naszym żalem, bo ten syn, który marnotrawny, który niejako układa sobie spowiedź, co powiem ojcu, gdy wrócę. On myśli dalej o sobie, o tym, żeby było mu dobrze. Ale ojciec go przyjmuje i nie pozwala mu powiedzieć jednego, żebym był najemnikiem w twoim domu. Bóg nigdy nie traktuje nas jako najemników. Zawsze będziemy Jego dziećmi. To pamiętajmy i tym się kierujmy, kiedy może czasem trudno nam jest coś zrozumieć, czy czasem trudno nam wrócić. Pamiętajmy, że tutaj, przy ołtarzu, czy przy kratkach konfesjonału możemy się spotkać z taką miłością Ojca.